Spadł na dół.
Jesteśmy za tobą prawie, Kapi. O kurcze.
Jest w fortecy znowu, ale nie będzie. Jezu, i te odgłosy w neterze.
Nie wiem, gdzie jest, ale wiem, że kończą mi się zupy. Traduję się w ogóle.
Bez kitu.
Ze cwaniaczek.
Cześć, Dexy!
Ej! Myślałem, że to... Nie ty mnie walnąłeś.
No nie, no telepo tego tam, a.
Pigliny mnie biją, pomóż, Kapi.
No to się zamuruj. Ja chłopie go gonię.
Prawej, po prawej, prawo, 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 się prawo.
Ej, ej.
Nie mam nic.
Nie był tu prawo, widziałem jego nick tutaj. Chyba że on przejdzie przez nas. Śmieszny tu jest koło nas. Plecy.
Jest! Jest!
Jest! Dostał!
Goń go!
Dostał!
Uważaj na lawę.
Zniknął, zniknął!
Jezu, ten plugin czasem działa, czasem nie, on się tak buguje.
W którym miejscu jest?
No.
No zaraz nie wiemy, nie wiemy.
Dobra, dobra, dobra. Ja próbuję go zlokalizować.
Ja.
Dobra, daleko chyba jest.
Też tak mi się wydaje, bo... Tak.
O, perły z tradowania wyszły, dzięki.
Nieprawda.
Prawda.
I to Ice Bucket Challenge.
Naprawdę myślałeś, że cię nie widzę? Nie wiem, kto to był. Utopik! Nie masz szans. Let's go!
Nie!
Jezu, myślałem, że to Kapi.
Hej, Damian!
Eee!
Dostał!
Gdzie on był? Gdzie on jest? Gdzie jest?
Gonię go!
Gdzie jest?
Nie, nie! Fuck!
Let's go, let's go! Panowie, no wy pojedynkę nie możecie na mnie.
Nie, dobra.
Serio zginąłeś? O, dobra, dobra, dobra.
Na samym środku dosłownie we mnie wylałeś lawę.
Let's go! Trójka, czekaj! Ja właśnie zabiłem trójkę. Czy ja właśnie mam teraz chillerskie zdobywanie perełek? Blaze rodów? Przez następne 20 minut za dużo się nie działo. Moi łowcy zbierali itemki. Ja natomiast pozyskałem blaze rody, zabiłem endermany, sfarmiłem trochę jedzonka i znalazłem bastion.
Dobra, ile potrzebujemy żelaza? 48, 72 plus jakiś mieczyk i tak dalej. 72 dodać plus minus, załóżmy 10, czyli jakieś 82 żelaza potrzebujemy sfarmić.
Ło kurde, co jest?
Ała, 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 ała.
Co to jest za osiągnięcie?
Pewnie jest w tym Bastionie i zabił Bruta, nie wiem.
Bastionie? Może tak być. Ale żelazo tutaj jest dużo.